Cześć, siemanko, z tej strony jacobxx i gramy sobie dzisiaj w Brawl Stars. Pogramy sobie, mam no, a, przypominam, że mam nowe konto na Brawl Stars. Nazywałem się łatwiutko. Zmienimy sobie na różowy. I co? Pogramy sobie dzisiaj troszeczkę bólem, popodbijam sobie rangi na różnych postaciach. Lecimy. Shelly będzie trudno. Tak wam powiem, że będzie trudno. Trudno będzie. Tak wam powiem. Mi tu z tą Shelly. Ja nie mam szans z tą Shelly. Dobra. Porobiona. Porobiony. Haha. Ona nie wie, czy teraz gdzie ja jestem. A ona będzie miała przypał ze mną na blisko. Łatwiutko. Porobione.
Łatwiutko, tak wam powiem. Z nią było. Mamy skrzyneczkę, później mamy Jessie. Dobra, otworzymy sobie. I tak nic nie dropło. O, osiem gemów. Mam już dziewiętnaście gemów. X D. I druga skrzyneczka też nic. Gramy jeszcze jedną bólem. A później może sobie pogramy troszkę Shelly. Nie wiem, czemu akurat takie postacie, nie inne. Po prostu. Bo podbijam sobie rangi. Bo mam bardzo słabe. Od razu się troszkę puszek powbijam. Znowu Shelly. Porobiona! Łatwiutko! Nie no, spociłem się już trochę. Colt z dziewięcioma. O nie. Z tamtym kolcem to będzie przypał. Tak wam powiem. Bo ani teraz stąd wyjść, bo on od razu dojeżdża. On nie widział mnie. A jednak widział. Albo jednak nie. Widział mnie czy nie? Teraz go tu zmiażdżyłem.
O nie, sam siebie porobiłem. Gdybym jeszcze raz go uderzył, to wtedy bym go zabił. Sam siebie porobiłem, wiecie? Sam siebie porobić. O nie! Włączyło mi się niechcący na laptopie, wiecie? Bo nagrywam na telefonie, ale też oglądałem to na lapku i niechcący włączyłem. Nigdzie do, dojedziemy. Prędzej postaramy się. Nikita. Nie odpuściłbym jej, jak nawet by ta zapipsa się rozwaliła. Au! Jakim cudem ta szelka mnie tak rozwaliła? Że ona nawet powerki nie miała, ona tam ledwo typa obiła. Dobra, nie wiem jakim cudem. Aha, mamy kolejną skrzyneczkę. Token double. Gemiki by się przydały. Sorry, że tak cicho mówię, ale patrzcie. Jest pierwsza trzydzieści. Tą Rosę bym dojechał. A ona by mogła mnie porobić. Dobra, lecimy. Dobra, Shelly porobiona. No, a boi się. Tamta szelka się boi do bóla. O ty menelu. Tamta Rosa by mogła dojechać tamtego Barleya wcześniej.
Gdyby ta szelka chciała do mnie podbić, to by było dobrze. Bo wtedy ja bym mógł ją easy dojechać. A tak to nie mam zbytnio jak. Sorry, że kampię, ale próbuję coś tu rozegrać. Coś takiego lepszego, nie? Nie! czterysta H P! Ja w to nie wierzę. Ja w to po prostu nie wierzę. czterysta H P. Nie, po prostu w to nie wierzę. Nie, no dobra, zmieniam postać. Mam Ricocheta. Bo dostałem za darmo ze sklepu. No wbijasz do rund. No. Łatwiutko. I win. A i było dobrze. Dobra. Pójdziemy w stronę typów i w stronę skrzyneczki. I w stronę następnej skrzyneczki. I w stronę jeszcze następnej skrzyneczki. I w stronę jeszcze Shelly. I jeszcze zabicie Rozy. Ja bym ci odpuścił. Ale tak w pewnym sensie bym ci mógł dojechać.
Ale w pewnym sensie oni mnie teraz mogą dojechać. Ale w pewnym sensie tą Rozę mogę trzymać. Na strefę. W pewnym sensie oni mnie mogą dojechać. Ja w pewnym sensie mogę wygrać. I właśnie to się stało. Łatwiutko z nimi było. No dawaj do gierki. Ona będzie mnie chciała dojechać, a jednak nie. Nie mam zbytnio co ze swoim życiem zrobić. W grze oczywiście. Tam typ miał haker. On jest hakerem. Dobra, pokampimy. To nie ma co. Haker. W pewnym sensie on tam skampi. W pewnym sensie tam tego typa można tam. Teraz. Teraz. I my tak będziemy kampić.
Łatwiutko. Sorry, nie odzywałem, bo byłem skupiony. Czternasta ranga, łatwiutko. Ale sorry, że się nie odzywałem, bo zapomniałem, że nagrywam. Kurczę. Dobra. A chyba było dobrze ich tam klepałem. Dobra, podostawał tam. Ale na niczym więcej się nie skończyło niż na damage'u. Dobra, dostał damage. Typ dostaje damage. Typ dostaje damage. Typ dostaje duży damage. I typ dostaje laser. I typ leży. Rico, no, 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 no. To był głupi pomysł, żeby tamtą skrzyneczkę rozwalić. O nie, z dwóch stron. Uratowało mnie ten grzybek. Nie mam zbytnio co ze swoim życiem zrobić.
Nie. Nie, nie. Ale dobra. I tak tam plus sześć. I znowu się nie odzywałem. Znowu zapomniałem. Nie. Musimy teraz zdobyć plus cztery. Musimy, po prostu musimy. Bo chcę zdobyć Jessie. Będzie pięćset puch. Jeszcze to troszkę powbijam oczywiście. Jak będzie jeszcze przetrwać, to sobie powbijam parę tam puszek. Zagram z pięć czy tam sześć rundek. Albo i troszkę więcej. Takie dwadzieścia rundek. Takich, co mają dużo parkietów, to trzeba od razu tępić. Bo oni się wznoszą do góry. Nie wiem, co ty typie chciałeś zrobić. Ale ze mną i tak nie wygrasz, bo mam więcej kibów. Ała. On się tego nie spodziewa. A on uciekł. Dobrze, że go zauważyłem. Do widzenia. Siema, Nita. Jak tam życie? Nie masz co ze swoim życiem zrobić? Jak mi przykro. Co ja zrobiłem? Ja cię wezmę na dystans i na strefę. Tak ci powiem. Już się poddała Nita. Bo nie miała co zrobić. I mamy Jessie. I tak właśnie kończymy ten oto ładny odcinek. Przypominam o łap. O nie, musimy to zagrać. Musimy. To jednak jeszcze nie koniec. Zagramy jeszcze jedną rundkę. Co to jest? A, musimy prezent. Przechwyć prezent przeciwnej drużyny. Przeciwnej. Au. Musimy przechwycić prezent, tak? Możecie pisać w komentarzu, jak w to się gra. Wiecie? Musimy w to spamić, czy co? No mam prezent i co?
A i tak mamy przyjmować. Okej. Łatwiutko. Ale fajne. Fajne to jest. Wiecie? Wbijemy piętnastą rangę na tym. Fajne. Wbijamy jest. Niech będzie trochę dłuższy odcinek. Fajne to, że trzeba przechwycić ten prezent, tylko mapka trochę słaba. Wiecie? Jak tam można dojść, jak oni cały czas bronią? Hmm. Au. Kurde. Nie ma jakich podejść. O nie, przegrywamy. Prezent nam zajumali. Ha! Nie. Jest jeden jeden. Haha. Podaj. Wykopuj. Wykop. Przechwycimy to. Nie ma.
Dobra, przegraliśmy. No kurczę. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się do następnego. Cześć i przypominam o łapce w górze i o subskrypcji.